Jedziemy, jedziemy, pany, jedziemy.
Nie wiem, czy teraz otwierać safari, czy się opłaca.
Gajdunia. No, rolę, rolę życia miałeś.
Co?
Naprawdę? No nie.
Co to by... Dobra, dobrze, że...
E, słuchaj, jak my będziemy atakować po tej stronie, masz lepiej?
Nie, muszę nogę tu przyłożyć.
Nie, masz lepiej, jak tam atakujemy, nie?
Ale ja tu się chowam przed deszczem.
Ja wiem, ale na przykład jak ty zmienisz się z nimi, będziesz miał gorzej tutaj z nagranie po tej stronie akcji naszej, nie?
Ale wiesz co? Nie, ganz egal.
Nie, no nie.
Tak widać.
Idziemy! Dawaj, Kubu!
Gajdunia, Gajdunia, na siedząco. Ja wiem, że to dla ciebie to jest trudne.
Nie, no nie, nie dobrze.
Ale mnie to dzisiaj tutaj, to ten deszcz to mnie strasznie tutaj wcisnął w tą budkę.
Kto?
No deszcz, no już nie mogę kamery wystawić na deszcz, nie? O, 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 o.
A ja.
Oj, oj, oj.
O!
Poszła.
Ale próba!
Fajna. Kto to? Krystian, nie?
Krystian.
Krystian, tak.
Krystek.
No, fajnie, fajnie, fajnie. Lewa noga, widzisz, lewy obrońca, lewy strzał.
Lewa noga, lewy obrońca, lewy strzał.
Może chyba
No może z tym strzałem, że lewy strzał to ta.
na rozgrzewce
Pra, strzał był prawy. Prawidłowy.
Kadr!
Kadry po wegańsku!
Kadr wchodzisz. Co masz?
Dawaj mi marchewkę!
Burger po wegańsku.
Dziękuję.
Daj.
Proszę w bułeczkę go zapakować.
Daj mi marchewkę.
Burger po wegańsku.
Muszę coś zjeść.
Daj marchewkę. Daj marchewkę. Daj marchewkę. Daj marchewkę. Daj marchewkę. Daj marchewkę. Lubię marchewkę. Lubię marchewkę. Lubię marchewkę.
Marchewkę, nie marchewkę, tylko marchewkę.
<laughs> Nie marchewkę, tylko marchewkę.
O! Dobra, dobra, nie, dobrze zjem. No jakby Kacper był wyżej, to by była bramka.
To by była bramka.
O! O! Nie z pierwszej. No nie, no i patron nie wraca. No i dwa zero.
Gramy!
Źle nie jest.
Na jestem tam przed...
No ale patrz no, zagraj do tyłu, no właśnie.
No co to tak ciągnie?
No i po co?
Ta, Adaś też niepotrzebnie. No szkoda, no, no.
Dobrze. No.
Gramy, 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 chłopaki, gramy!
Masz bokiem. Brawo, Adam.
O.
Kuba, Kuba, znowu chęci do gry! No dawaj, podnoś głowę!
Nie przez środek.
Dobra, przynajmniej na drugą dobrą.
Ojejku.
Ale Adam to już...
Patryk! Blokuj!
On już potrzebuje zmiany.
To Adam?
Co?
Adaś, jeszcze tak długo musi być mocny.
Adam tu nie wie grać.
Ma to piłkę wziąć?
No wiem.
Wyleciała za siatkę chyba.
Ej, ej, zobacz chłopaki, ile piłki są za siatkę, Leon.
Cztery.
Adaś, mobilny, mobilny, bo jesteśmy w obronę. Spokojnie. Blokuj, Patryk!
Ło, co wyciągnął jedną ręką?
Tak na chillu wyciągnął to.
No tak na Taki
Tak, Adaś, to musisz być gotowy, żeby dostać piłkę, Adaś.
Tak po co się tam spinać?
chill.
Za jednym paluszkiem wyciągnął. Mm, pierwszą marchewka zielona. Dawaj mi marchewkę.
E, e.
No nie. Ale nie marchewkę.
Wiem, że musisz jakiś...
Odrak, bardziej ofensywnie, Odrak! Do przodu gramy, szukamy Kaspra!
Ja brzydki.
Ojejku.
Alan to. On jest brzydki.
Co?
Alan. Alan to no piłkarz, no to ty. Ty nie wiesz, kto to Haaland?
Dobra, Odrak, wracamy teraz!
Ja...
Ja Alan zrozumiem.
Alan.
Alan.
No też ma. Musimy to wygrać.
Bo mam tyle wygrać. Czemu nie umiem mówić w czwartej godzinie nocy?
Chodź, Szymik.
Idę.
Nie wiem.
No widzisz, znowu na lewo.
Co ty? Ten...
Dopiero jeszcze czapka Krystiana chyba.
Jesteś królikiem.
Już mam taką paczkę ciastek nie przyniosę wcześniej. Ale z Krystianem.
A ja mam safari.
Daj.
Nie. Pyk!
Gol!
Jest! Brawo, Odrak! dwa jeden.
Dobra!
Kto strzelił?
Odrak!
No ja się ciebie pytam, bo ja myślałem, że nie widziałeś.
Widziałem, Odrak.
No i dobrze, no, no i Odrak profesor. O nie. Dobra, po co się cieszyliśmy?
Jeden.
Dobrze. Dobre.
Kacper już, Kacper, też
Trzy jeden,
No Kacper nawet nie
doskok!
będzie strzelał.
podchodzi do niego, no.
Wiem.
Ja, ja przynajmniej podskakiwałem, ale...
Podskakiwałem mu!
Nie no, podbiegałem, ale jestem wolny.
Kacper, ale jak oni stracą, to ty musisz doskoczyć.
Podskakiwałem.
No ale tak się mówi.
Za wolny.
Oj!
O. Żyj to marchewka.
Nie podskoczysz mi.
Żryj to marchewka.
Kubuś znowu, Kubuś!
Dawaj, liczę.
Pyk, wybita.
Spóźniony cały czas! Nie bądź spóźniony po prostu! Dawaj, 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 dawaj! Czekaj, co jest? Od razu.
Czemu ty jesz gile?
Od razu, okej?
Jesteś głupi?
Jimmy, chodź.
Shimi je gile! No muszą wszyscy to słyszeć.
Ojejku, nie weszła mu, nie weszło mu, ale bardzo dobrze chciał, rozejrzał się.
No chciał do Kacpra. No. Ten chciał długą.
Brawo, idziemy dalej!
Będzie, nie wiem, będzie chciało.
No tylko do połowy.
Zamykaj, zamykaj, Adam.
A mi się Krystian na tej lewej podoba.
Nie wal w to.
Dawaj, od razu, od razu!
Nie ma.
Chodź, chodź! Patryk, znowu, Patryk! Patryk, nie masz zawodnika do krycia, nie ma po co tam się wypychać! Dawaj, Kasper!
Dwa, dwa! Wiktor asystę ma! Wiktor asysta! Jest dwa do dwóch.
Nie.
Ale pressing!
No trzeba presować.
Ej! O kurde, sorry.
Jest faul. Eee, kurde, Filipa nie ma. Lewa noga, Odrak.
Odrak, Odrak, Odrak! Odrak! Odrak!
Adaś, Adaś idzie.
Nie no,
A, tam idzie. Ale z prawej dobrze.
ale Odrak lewy nożny jest, no.
Ale on na długo może strzelić.
Tak, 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 to jest racja. A nie, idzie Odrak, lewa noga.
Będzie tak krótko, no. No Krystian tu nie dokopnie, jakby to będzie wkręcał.
Nie. O, o nie, no będzie strzelał.
Będzie.
Długo.
Gol!
Nie ma.
Nie.
O Jezu.
Ale to chyba tam było na linii, bo tak...
Kurde, no na linii. Bo jakby tu nie było wcale.
Kurde, ale farta. Ł K S ma.
Patryk, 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 nie chodź tak.
Ale kurde, tak łatwo z nami nie jest. Jaki Patryk? A, a no tak, bo jest na boisku, myślałem, że to by przeszkadza. A to coś gdzie tu się że rozbija.
No nie widzę.
No i trzy jeden, no.
Jakie trzy jeden?
No, już za dwa! Jakby strzelił, to by... A nie, o!
Drugi punkt!
Zgubiliście środek! Zgubiliśmy środek?
Nie daj się tak zaskoczyć, Adam.
Tu jest środek chyba.
Koncentruj się dalej, Adam.
Kryć. O! Nie no, Kacper Odrak, profesor. Ale go...
Szybciej go wzięli.
Kacper Odrak, profesor.
Co?
Właśnie.
Kacper Odrak, jedna jedna
Szymek, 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 Szymek.
Trzy.
wychodzi.
Chodź. Teraz to zmęczenie, chodź.
Kacper Odrakiewicz, profesor.
Blokuj, blokuj! Blokuj, Patryk!
No co ma ksywę Odrak? No to. O!
Ha, nie.
Odrak, chodź!
Nie. Nadal dwa do dwóch. On powinno być trzy dwa. Odrak! Ale ten wolny to...
Odrak, ale kurde, byś miał dwie bramy.
No ten wolny to tyle brakowało.
Ale masz, masz pecha.
A ja da.
Chyba nic nie widać.
Ale przynajmniej jest remis.
Dobrze nam idzie w tej połowie. W tej połowie wygrywamy dwa jeden.
Jak dwa?
No, w tej połowie.
A nie dwa zero jakby?
No nie, bo strzelili jeden.
Czy strzelili tutaj?
Nie, no tak, w tej połowie dwa jeden, ta.
Strzelili jeden. W tej połowie dwa jeden. Tak szybko ty to żysz?
Ale tak
Brawo, Kacper!
Było? Myślałem.
Rożny.
Właśnie! Pilnuj się, żeby nie za głęboko!
Dobra, ja wstanę, no bo...
Mm-hmm. No, trudno, trudno się mówi. No. Ciężka piłka, inna piłka niż nasza.
Dajesz, Patryk!
Dawaj, Adam, do końca.
Radula, Radula, Radula. Brawo, patrol. Oj, no.
Ej!
No faul.
Chodź, Adam, do piłek. Patryk do środka.
E, Odra, a nie, bo ty nie grasz, <laughs> myślałem, że ty rzut wykonujesz.
Ale piła.
Ale dobrze Kacper, znaczy Adam to zrobił. Nie śmiechu! Nie ma, nie ma, nie wyszła. A nie, wyszła.
Ale w końcu mamy...
Chłopcy, usiądźcie trochę. Znaczy, no właśnie, no raczej tutaj o Kacperka mi chodzi, żeby nie zasłaniał.
Michu!
O.
Patryk, ale zmarnowałeś sytuację. No przykro, no szkoda, ale...
Nie, dał na rowy.
Dał narożny, ale no miał sam na sam z bramkarzem, nie?
Ale mógł podać. Ale mógł też podać, bo...
Sam na sam z bramkarzem. No tutaj sam na sam z bramkarzem to już...
To już...
No niby tak, ale no w tej sytuacji to mógł się pokusić o strzał.
Taki lepszy.
Oj, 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 Szymi, Szymi, nie możesz.
O.
Brawo!
Oj, zgubili.
Brawo, Wiktor, przytrzymuję!
No tak, yy, zasłania to
No, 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 tak delikatnie tak. Dzięki.
Dawaj, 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 dawaj! Brawo! Chodź, Szymek, śmiechu, chodź! Gajda, to samo co mówiłem. Masz pilnować tyłem najpierw. Kasper, chodź!
On tam stał i dobry swój.
Tak jest!
Adaś, Adaś, mobilny, mobilny już!
Super, Kasper, fajnie.
A zrobiłeś cieszynkę?
No Lewandowskiego. Tak jak mówiłem, i tak jeszcze...
Co?
No nie, to tą i tą. Ale...
Mamy razem gola, nie?
Ale zabrałeś gola Wiktorowi.
Nie, no przecież chyba by sama nie wleciała.
Ona by sama nie wleciała. On by to obronił, no widzicie. Bo jak twojego woleja obronił, albo mocniej niż bliżej, no to tego też to na pewno by obronił.
No więc dobrze nawet, że wyszedłeś.
Widać, że na nas wystawili słabszych.
Tak, super, dalej, dalej, dalej ty!
Tu jakby jak graliśmy z nimi ostatnio, to byli lepsi.
Dalej ty, Patryk!
Ale tam był chyba dwadzieścia trzy roczny.
Tam było dwa, tam było dwa dziesięć, tam było dwa dziesięć, dwa jedenaście wtedy.
Tam, ale wtedy to był dwa dziesięć.
A teraz jest tak dwa jedenaście.
No i ty, a dwa dwanaście, ten
A to jest dwa dwanaście, dwa jedenaście.
Idziemy, Szymy!
czarny jest dwa dwanaście, ten tutaj.
O, ten co ma trafiło.
Nie, ten co, co teraz macie.
Aj, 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 aj!
A piłka jest oznaczona dwa tysiące dwanaście.
No dojdź! Bo czwórka jest.
Patryk, biłeś w odpowiednim miejscu teraz. Super. Widziałeś?
Dwa dwa jest, nie? Nie, trzy dwa.
Przeszkadzać? Nie ma bramki.
Trzy dwa.
No.
Ej, jakbyśmy
Adaś, nie dawaj
W tej połowie jest dwa dwa.
wygrali. Ale dobrze, że nawet strzeliliśmy te dwie bramki, nie?
Ale jakbyś strzelił tego gola, to byłoby trzy trzy.
To.
O tak.
Albo ja.
No albo tego leja.
Ale no co ja poradzę? Moja!
No wiem, kurde. Ale Ten szkoda.
Moje Gajda!
Gajda!
Leci!
Chłopcy, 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 chłopcy. Dzisiaj was strofuję, ale no inaczej nic nie nagram.
A to kierowca tu.
Nie, bo ja się chowam przed deszczem.
Ale tu są emocje, nie rozumiesz?
Ja wiem, że są emocje, no ja się też chowam przed...
No już nie ma deszczu.
Nie ma deszczu, nie pada już?
Gajda, wróć!
Wróć!
Nie daj Krystek!
Tak kropi leciutko.
Krycha, dajesz!
Dawaj!
Brawo, brawo. Jeden tylko faulował trochę.
Dajesz mi! Ej!
Gdzie moja woda?
Stop!
Nie ma mojej wody.
Jaką miałeś?
Tu jest. A jakiej to firmy ta kamera?
Sony.
Sony.
Widzisz? Sony.
Ej, ciekawe, czy byłby ten gol wtedy, co ja tu zrobiłem ślizgiem wtedy, jak kropkę.
Gdzie?
No wtedy, co zrobiłem, zablokowałem strzał. Ej,
Ej, no ręka!
Nie, nie było. Ale tak trochę, kurde.
oszukany trochę mecz.
Nie, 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 jest wszystko okej. O.
Dajesz, Gajda!
Pamiętasz, jak grałeś z nami tutaj, co nie?
Dajesz!
I gdzie ty stałeś na
Ojejku, Gajduś.
Ja pierdzielę!
bramce i tam była większa bramka, a tu mniejsza?
Gajduś.
Jakby, jakby dobrze Gajda pokon- podał do, do Michela, to Michel by tak to wykończył.
Słuchaj, słuchaj. Bo, no miał, miał ta wtedy by okazję. Chłopcy, no przepraszam was. No niestety, siadamy.
No ale my oglądamy tylko.
Na sto procent.
Dobra, dobra, poczekajcie, to może teraz faktycznie mniej pada.
Ja siadam.
Będzie.
Twoje, Gajda, twoje! Brawo, Gajda!
Jezus, już myślałem, że strzeli samobója.
Ja też. Takie okienko.
Nie, no pada trochę jednak. Jednak trochę tak.
To wtedy strzelił chociaż.
I byłoby trzy trzy.
Kur... Brawo, Patryk!
Brawo, Patryk!
Usta! Jakby to wkręcił.
Jednym golem na razie.
Jestem!
Jakby chcieli już...
Kto strzelił oprócz ja, ja i Obrek? A nie, to my tylko ja i Obrakiem. Ej, dwa Kacper, nie? Same Kacper strzelają.
Ej, wiecie co by
Wrócić się.
Tylko że ja bardziej taką, wiesz, yy, która bardziej by wpadła, a twoja to jak no przypadkowo trochę.
było naj... Ej, wiecie co by było najlepsze? Oni by nas... Oni nas by nas skończyli, jakby chcieli, wiecie? Jakby chcieli, to by nas już skończyli.
A to jest błąd obrony, a dzisiaj gra Bayern. I
No.
No Bayern gra z Augsburgiem.
ostatni mecz Bundesligi.
I lewy jak strzeli, to ja...
Ostatni mecz. To przebije rekord.
No.
czterdzieści bramek
Wyobrazicie sobie to, ja miałem trzydzieści dwa w tamtej lidze bramek. I byłem królem strzelców.
w lidze?
No, w tamtej lidze.
Miałem...
Byłem królem strzelców.
Ja jak grałem w P T C jeszcze, nie?
Czwarta liga, czwarta.
No to bo ja byłem na napastnikiem, no to miałem
trzydzieści pięć.
trzydzieści rekord. A teraz to ja mam trzy. Prawa strona! Jak na razie, tylko że to, to jest ostatni.
Oj, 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 ale przeszła.
Brawo, Gajka, twoje!
O. Niebiescy, niebiescy, niebiescy tutaj było.
Niebiescy!
A ile goli ja mam w lidze?
Nie wiem, nie liczę. Za mało tych goli padło.
Brawo, Wiktor! Takie piłki to ty łapiesz na śniadanie.
Kanapki.
No, kanapki. <laughs> Sam rzucam.
<laughs>
Adam!
Brawo, Patryk!
Brawo, Patryk!
Ale Kuba, Kuba, zobacz, Kuba! Zostawiłeś swoje już, Kuba! No i...
Aj, aj, aj.
Brawo, Wiktor!
Brawo! Kuba Gajda?
Brawo, Brawo!
No i widzisz?
Chłop, co robi?
Starszy moment, Kubu!
A to Gajda jest Kuba.
No.
Tutaj.
Chodź, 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 chodź! Nie da, nie daj im grać!
A mają śmiech, bo ja byłem pierwszy.
Zobacz! Patryk znowu w pole karne, też bez sensu!
Asekuruj!
Brawo, Adam!
Brawo!
Brawo, Patryk!
Teraz, teraz wychodzimy z obrony!
Ale Bubu zagra do Szymiego, że mi go znów straci.
Projekt! Brawo, Krystek!
A wiecie, jaki jest minus Szymiego?
Patryk, znowu wyjdź obrońcami!
Że Szymi biega do rogu i traci piłkę.
Wejdź, wejdź, wejdź!
Gajda! Gajda, masz! Gajda tutaj!
I nawet nie ma nic, goli, asyst, niczego.
Masz?
Każdy sam zrobił z nas akcję, nie? Każdy z nas... No nie, ty masz asystę od Wiktora, a ja sam zrobiłem.
Halo?
Ja też.
No, nie najgorzej. Na razie jest fajnie, jest druga połowa właśnie dobiegła końca.